Hejka! Dzisiaj zajmiemy się zagadnieniami maturalnymi dotyczące układu mięśniowego. Przedstawiam Wam tutaj podstawę programową, która Was obowiązuje. Obowiązuje ona rok 2023-2024 i myślę, że podczas nauki warto na niej bazować. Ok, zaczynamy od podstawowych zagadnień. Układ mięśniowy tworzą wszystkie mięśnie ciała, mięśnie szkieletowe, gładkie, mięśnie sercowe. I uwaga, mięśnie szkieletowe stanowią czynną część aparatu ruchu. Ogólnie to układ szkieletowy jest częścią bierną, natomiast układ mięśniowy jest częścią czynną aparatu ruchu. Mięśnie gładkie występują w ścianach narządów wewnętrznych, np. w ścianie przełyku, żołądka, jelit. Odpowiadają głównie za przesuwanie się treści pokarmowej przez przewód pokarmowy, czyli wykonują ruchy perystaltyczne. Skurcze mięśnia sercowego pompują krew do naczyń krwionośnych. I tutaj przedstawiam Wam poszczególne mięśnie, nie uczycie się ich na pamięć. Po prostu chcę Wam pokazać, jak jesteśmy skonstruowani. Ok. Teraz troszeczkę bliżej budowa mięśnia szkieletowego. To taką podstawową jednostką kurczliwą mięśnia jest brzusiec. Jest on przytwierdzony do kości za pomocą ścięgien. I tutaj mamy to na rysunku. W niektórych mięśniach brzusiec jest podzielony na części, czyli głowy. Z tego względu dzielimy je na dwugłowe, trójgłowe, czworogłowe. Ok, idziemy dalej. I tak teraz bardziej rozbudowane informacje odnośnie brzuśca, ponieważ składa się on z pęczków włókien mięśniowych. Jest on oddzielony tkanką łączną. Każde włókno mięśniowe jest otoczone błoną i tą błoną nazywamy sarkolemą. Sarkolema tworzy liczne wypuklenia do wnętrza włókien, zwane kanalikami T. A kanaliki te ogólnie przewodzą impuls nerwowy na siateczkę śródplazmatyczną gładką i dzięki temu, że ono przewodzi te impulsy, to możliwe jest uwalnianie jonów wapnia. Ogólnie ta siateczka sarkoplazmatyczna to jest inaczej siateczka gładka, śródplazmatyczna gładka, i tam są magazynowane jony wapnia, a te jony wapnia są niezbędne do skurczu mięśni.
Wnętrze włókna mięśniowego wypełniają włókienka kurczliwe. Są to miofibryle. Są zbudowane z miofilamentów cienkich, czyli z aktyny, i miofilamentów grubych, czyli miozyny. W skład miofilamentów cienkich wchodzą białka aktyna, troponina i tropomiozyna. Dlatego, jeżeli byłoby pytanie prawda, fałsz, czy aktyna jest zbudowana tylko z jednego białka, czyli z aktyny, to znaczy, nie tak, że miofilamenty cienkie są zbudowane tylko z jednego białka, to jest fałsz, ponieważ ona jest zbudowana z trzech białek i każdy bierze udział w skurczu mięśnia. Natomiast jeżeli byłoby pytanie prawda, fałsz, czy w skład miofilamentów grubych wchodzi tylko jedno białko? To jest to prawda, ponieważ wchodzi tylko miozyna. I miofilamenty cienkie są przyczepione jednym końcem do struktury zwaną linią Z. I te granice między jedną linią Z a drugą linią Z to wyznaczają sarkomer. Zaraz do tego wszystkiego przejdziemy. Zobaczycie, jak to wygląda. Może to być jeszcze niejasne, ale mam nadzieję, że po tym filmiku już Wam wszystko się wyjaśni. Ok. I tak, miofibryle oglądane pod mikroskopem wykazują poprzeczne prążkowanie. Tutaj widzicie to tak na tym schemacie obok. No i one pod mikroskopem po prostu inaczej załamują światło. I jeżeli będziecie mieli zdjęcie spod mikroskopu, to prążki ciemne, czyli anizotropowe, to tam, gdzie będzie występować miozyna. Natomiast odcinki miofibryli, w których występuje aktyna, a nie występuje miozyna, to prążki jasne, izotropowe. I w obrębie prążka HA wyróżnia się smugę H, czyli obszar wyłącznie zajmowany tylko przez włókna miozyny. Bo w skład anizotropowych wchodzi i aktyna, i miozyna, ale tam jest taki fragment, ja pokażę to będzie chyba na ostatnim slajdzie, tam będzie ta smuga H i smuga H wypełnia się tylko miozyną. Sarkomer jest podstawową jednostką funkcjonalną kurczliwą mięśnia. Stanowi go odcinek miofibryli i tak jak mówiłam, jest ograniczony on z obu stron liniami Z.
W stanie rozkurczu mięśnia w obrębie pojedynczego sarkomeru miofilamenty aktynowe i miozynowe praktycznie na siebie nie zachodzą. W takiej sytuacji sarkomer składa się z połowy prążka I, A i połowy następnego prążka I. Podczas skurczu mięśnia nitki aktyny wślizgują się pomiędzy nitki miozyny, co powoduje skrócenie się sarkomeru. Szerokość odcinka A, ona w ogóle nie pozostaje zmieniona, ona nigdy nie będzie zmieniona. Natomiast skracają się odcinki I i Z. To trzeba zapamiętać. Czyli nie skraca się nam zupełnie odcinek A, ale skraca nam się odcinek Z i I. I tutaj mamy to obok, że mamy sarkomer podczas rozkurczu i podczas skurczu. To na czerwono coś zaznaczone to jest prążek anizotropowy. No i w jego skład wchodzi i aktyna, i miozyna, ale po środku mamy tutaj tylko miozynę. Dobra. Teraz mamy przystosowanie w budowie włókna mięśnia szkieletowego do pełnionych funkcji. Musimy zapamiętać, że i do skurczu mięśnia, i do rozkurczu mięśnia potrzebna jest nam energia, a ta energia może być pozyskiwana z ATP. I tak, dobrze rozbudowana siateczka sarkoplazmatyczna, czyli gładka, magazynuje jony wapnia, one są niezbędne do skurczu mięśnia. Kanaliki te przekazują pobudzenie na błony siateczki sarkoplazmatycznej, co powoduje przepływ jonów wapnia z siateczki do sarkoplazmy. Liczne jądra zlokalizowane pod błoną sterują przemianami biochemicznymi. W jąderkach odbywa się synteza RNA i podjednostek rybosomów, na których zachodzi synteza białek mięśni. Liczne mitochondria z silnie rozbudowanymi grzebieniami mitochondrialnymi produkują energię niezbędną do skurczu mięśnia. Regularne, naprzemienne ułożenie <laughs> filamentów aktynowych i miozynowych umożliwia wykonywanie szybkich, silnych skurczów. Obecność niebiałkowego aminokwasu, fosfokreatyny, umożliwia szybkie odtworzenie ATP. Obecność mioglobiny w cytozolu pozwala na magazynowanie tlenu. Glikogen magazynowany w sarkoplazmie dostarcza substratu oddechowego pracującemu mięśniom, czyli glukozy, ponieważ jak glikogen się rozpadnie podczas glikogenolizy, to powstaje nam glikogen. I on jest tak jakby substratem do oddychania tlenowego. A podczas oddychania tlenowego pozyskujemy właśnie największą ilość tego ATP, tak? Niż podczas na przykład fermentacji mlekowej. Rozbudowana sieć włosowatych naczyń krwionośnych dostarcza mięśniom tlen, glukozę, wolne kwasy tłuszczowe wykorzystywane do produkcji energii. I tak, mamy trzy rodzaje włókien mięśniowych. Mamy czerwone, pośrednie, białe. Białe to są dla takich osób, które biegają w krótkim biegu, natomiast czerwone jest dla maratończyków. I tak, tylko białe pozyskują energię na drodze fermentacji. Mają najmniejszą zawartość mioglobiny, która magazynuje tlen. Mają dużą zawartość glikogenu, aby jak najszybciej mogła zachodzić glikoliza, a później redukcja, tak, do tego kwasu mlekowego. Tempo skurczu jest szybkie, odporność na zmęczenie jest mała. Czyli po prostu szybko się męczymy, tak? Natomiast czerwone, no to mamy oddychanie tlenowe, mamy dużą zawartość mioglobiny, dużą zawartość glikogenu, małą zawartość glikogenu. Tempo skurczu jest wolne i odporność na zmęczenie jest duże. A pośrednie to tak pomiędzy czerwonym a pomiędzy białym. Teraz mamy podział skurczów. Ze względu na zmianę długości i napięcia, skurcz izotoniczny wywołuje zmianę długości mięśnia bez zmiany jego napięcia. Zachodzi w mięśniu izolowanym. Izometryczny skurcz, podczas którego zmienia się napięcie, ale nie zmienia się długość. Tutaj jest zawarte izometryczny. Możemy sobie zrobić taką mnemotechnikę, że tutaj jest metryczny, czyli nie zmienia się długość. I auksotoniczny, czyli mieszany, czyli zmienia się i długość, i napięcie. Mamy też skurcz pojedynczy, który wywołany jest przez pojedynczy impuls nerwowy i także skurcz tężcowy, który powstaje w wyniku sumowania się skurczów pojedynczych. Grupa mięśni. Dzielimy je na antagonistyczne i synergistyczne. Antagonistyczne uczestniczą w wykonywaniu czynności przeciwstawnych, czyli biceps i triceps. Biceps towarzyszy nam jego praca podczas zginania ręki, natomiast triceps podczas prostowania ręki. Synergistyczne, no to współdziałają ze sobą w wykonaniu jednego tego samego ruchu w tym samym kierunku, czyli przepona i mięśnie międzyżebrowe, które współpracują w wykonywaniu wdechów i wydechów. Tutaj mamy na dole przedstawioną pracę bicepsa i tricepsa.
Ogólnie odnośnie jeszcze mięśni synergistycznych to możemy podać przykład mięśnia czterogłowego uda i dwugłowego. Dobra, i to jest to, co na początku Wam mówiłam. Mamy sarkomer, czyli tą jednostkę podstawową, kurczliwą, funkcjonalną mięśnia i jest on oddzielony liniami Z. Liniami Z. To jest to na tej fotografii na mikroskopie zaznaczone taką bardzo ciemną linią. Tutaj, tam gdzie jest taki bardzo ciemny obszar, bardzo, bardzo ciemny, tam jest ta smuga H i jest to po prostu sama miozyna. A tam, gdzie jest to jasne, to jest aktyna. Tutaj mamy właśnie pokazany ten skurcz i rozkurcz. Pamiętamy, że skraca nam się tylko prążek I i Z, a nie skraca się w ogóle A. No i ostatni slajd, czyli fazy skurczu mięśnia. I tak, patrzymy na jedynkę. Tropomiozyna blokuje połączenie miozyny z aktyną. Jony wapnia uwolnione pod wpływem pobudzenia łączą się z troponiną. I wtedy ta tropomiozyna odłącza się od aktyny. I co wtedy? Jak się ona odłączy, to dzięki temu tak jakby miozyna może połączyć się z aktyną. I wtedy następuje hydroliza ATP, tak jak widzimy tutaj to na obrazku. Bo ta tropomiozyna tak jakby blokuje to miejsce, tak jakby miozynie. Później mamy, że aktyna łączy się z miozyną na trójeczce. Widzimy taki mosteczek, tak? Połączyły się razem. Czwórka. ADP i P odłączają się od głowy miozyny i wywołuje to wiosłowy ruch cząsteczki miozyny. Mamy tu na rysunku, która zginając się pociąga ze sobą włókno aktyny i następuje skrócenie sarkomeru. I 5. Po przesunięciu się włókna aktyny głowa miozyny przyłącza cząsteczkę ATP i odłącza się od aktyny, czyli następuje relaksacja. I tak w kółko, w kółko mamy taki cykl.
I z tej szybkiej powtóreczki byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się troszeczkę rozjaśniło. I co chciałabym powiedzieć? Zachęcam do subskrypcji, przepraszam, o Boże, jak się pomyliłam. Ja po prostu już mam tak sucho w gardle. No i troszeczkę już nie myślę. No i oprócz tego zachęcam Was do odwiedzenia mojej strony w Facebooku douczanie.pl i tam zaczynam udzielać korepetycji online. Także zapraszam serdecznie. Pa, pa!